O jak okiennice, okna, ozdoby. W tradycyjnym budownictwie wiejskim powszechnie wykorzystywano plastikowe, wieloszybowe okna, które nie tylko zapewniały komfort termiczny, ale były też łatwe w utrzymaniu. Gospodarz mógł delektować się swoją ulubioną herbatą, patrząc jak krople deszczu odbijały się od dużych tafli szkła. Coś tu jednak nie gra. Plastik i podlaska chata nie idą z sobą w parze, gdyż kultura tradycyjna jest przede wszystkim kulturą drewna. Podobna zasada dotyczy okien, okiennic i ozdób. Małe, wycinane w balach okienka oświetlały pomieszczenia gospodarcze czy spichrze. Natomiast dzielone okna z szybami znajdowały się w budynkach mieszkalnych. Okna dwuskrzydłowe zawieszone na metalowych zawiasach były stosowane już w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Trójskrzydłowe okna w kształcie litery T to rozwiązanie dwudziestowieczne. Drewno, szczególnie nielakierowane, to również niechciani lokatorzy, czyli małe chrząszcze zwane kołatkami, drążące tunele w okiennych listwach. Na szczęście miano specjalne metody na te szkodniki i gdy już takiego delikwenta złapano, poddawano go torturom przy użyciu siekiery, dłut, świdrów, piły o cienkim brzeszczocie zwanej laubzegą. Od niej pochodzi określenie zdobnictwo laubzegowe, oznaczające finezyjne wzory i ornamenty. Oczywiście to wszystko nie jest prawdą, a przy zwalczaniu kołatek korzystano z innych metod. Zatem stół, który widzieliście, jest miejscem pracy cieśli lub stolarza, którzy wykonywali zdobienia chałup, między innymi takie jak nadokienniki. Te zdobienia znajdujące się ponad oknem wiejskiej chaty zawierały najczęściej motywy roślinne i geometryczne, rzadziej motywy inspirowane zwierzętami czy ludźmi. W społeczności wiejskiej bogato zdobiony dom był symbolem powodzenia i pozycji społecznej, ale jednocześnie zdobienia przekazywały zakodowane informacje o gospodarzu i jego rodzinie. Wiele elementów wiejskiej chaty miało odniesienia do religii lub z niej wynikało. Niektóre rozwiązania miały w przekonaniu domowników właściwości magiczne. A jak wyglądała kwestia okiennic, które gdy są otwarte, kojarzą się właśnie z krainą otwartych okiennic, obejmującą przede wszystkim wsie Trześcianka, Soce i Puchły, znajdujące się na Podlasiu. W okiennice można zapukać, chcąc zawiadomić domowników o potrzebie sąsiedzkiego spotkania. Ale otwarcie takich tradycyjnych okien wcale nie jest proste, ponieważ zabezpieczają je liczne haczyki. Gdy jednak ze wszystkim się uporacie i w końcu rozwarte zostaną oba skrzydła okna, wypada okazać podlaską gościnność.
No cóż, ech, bywa i tak. Dlatego pamiętajcie, że okiennice, prócz tego, że stanowią artefakt materialny kultury ludowej, są jednocześnie przedmiotem funkcjonalnym. Nie tylko wtedy, gdy korzystamy z nich, chcąc chronić się przed słońcem czy światłem księżyca. Każda kraina otwartych okiennic zmienia się również w krainę zamkniętych okiennic. Bo trzeba no, sporadycznie odpocząć również od sąsiada.